Na ostatniej prostej sezonu Pomax Wózki Widłowe wyprzedził w tabeli restaurację Markus i to on po raz kolejny został mistrzem Ligi Red Box. Po środowych spotkaniach nastąpiło podsumowanie rozgrywek i wręczenie nagród dla najlepszych zespołów. Nie zabrakło też wyróżnień indywidualnych. Tu jednak warto zaznaczyć, że te przyznawane były przez cały sezon. Po każdym spotkaniu sędziowie wybierali tak zwanych debeściaków, czyli najlepszych zawodników w danym meczu, którzy otrzymywali vouchery od jednego ze sponsorów ligi, szpitala Halluxmed.
Jednym z partnerów Ligi Red Box w Obornikach i w Poznaniu jest szpital Halluxmed w Komornikach. Jaką mają Państwo ofertę dla sportowców amatorów?
Tego sezonu szpital Halluxmed został partnerem medycznym Ligi Redboxa, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ możemy zaoferować piłkarzom amatorom diagnostykę i leczenie na najwyższym światowym poziomie, takim, który do tej pory dostępny był tylko i wyłącznie sportowcom profesjonalnym. Dysponujemy nowoczesną pracownią rentgenowską, aparatem ultrasonograficznym, pedobarografią, czyli aparatem służącym do badań siły pod podeszwą stopy w czasie naturalnego chodu, a przede wszystkim tomografem P E T C A T. Jest to jedyny w Polsce tomograf komputerowy służący do badań stóp i stawów skokowych w pozycji stojącej, czyli w pozycji naturalnej dla człowieka, który absolutnie zrewolucjonizował podejście do diagnozowania pacjentów po urazach skrętnych stawu skokowego.
W tym sezonie zawodnicy Ligi Red Box otrzymają w ramach nagród vouchery do Państwa szpitala. Z jakich usług mogą skorzystać?
W ramach nagrody zasponsorowaliśmy vouchery na badania lekarskie w poradni przyszpitalnej. W ramach poradni przyszpitalnej nasi pacjenci mogą skorzystać z diagnostyki i leczenia chorób w obrębie stopy, stawu skokowego i stawu kolanowego, w tym diagnostyki i leczenia klasycznych urazów sportowych występujących powszechnie u sportowców amatorów, w tym u piłkarzy, czyli skręceń, popularnych skręceń kostki czy skręceń kolana.